Cześć siemanko, ja jestem Animax, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować taką oto automatyczną przepalarkę. Nie jest ona droga do zrobienia i jest bardzo wydajna. Ok, przejdźmy do roboty. Do zbudowania jej będziemy potrzebowali stak jakichkolwiek bloków, 20 hopperów, 8 torów zwykłych, 4 zasilane tory, 2 dźwignie, 1 skrzynka w wagoniku, 8 piecy, 6 skrzynek, coś, czym będziemy przepalać i coś, co będziemy chcieli przepalać. Ok, weźmy sobie te rzeczy i może szybko time set day. Dobra. Zaczynamy. Kładziemy piecyk, jeden blok nad ziemią i z shiftem kładziemy drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Za tymi piecami kładziemy skrzynkę i również z shiftem kładziemy hopper na tej skrzynce, klikając prawy przycisk myszy z shiftem, trzymając. I tak samo drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. To samo robimy u góry, tylko że tym razem klikając na górę piecyka. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. Ok, mamy takie coś. I teraz budujemy po bokach jeden blok, drugi, trzeci, czwarty. Tego bloku nie musi być, ale w niczym on nie przeszkadza. Tak samo z drugiej strony. I teraz na górze, na naszym bloku kładziemy zasilane tory z jednej i z drugiej strony. Na naszych hopperach z shiftem kładziemy nasze zwykłe tory. Teraz po dwóch stronach kładziemy dźwignię. Te tory powinny być zawsze zapalone, więc dźwignię można zastąpić też czerwoną pochodnią. Tak samo z drugiej strony, tego na razie nie zapalamy. Teraz na torach, już bez shifta, kładziemy jeden hopper, drugi hopper. I tak samo z drugiej strony. Jeden hopper, drugi hopper. Na hopperach z shiftem kładziemy skrzynkę jedną, skrzynkę drugą, skrzynkę trzecią i skrzynkę czwartą. Ok. I na torach kładziemy wagonik. Już tłumaczę wszystko. Te skrzynki będą przekazywały produkty do przepalenia do tej skrzynki. Ta skrzynka będzie jeździła i rozsortowywała te rzeczy do tych piecy. Tak, tutaj mamy hoppery, które będą zbierały te przepalone rzeczy, a piecyki musimy po brzegi wypełnić tym, co będzie nam przepalało nasze itemki.
Ok. Teraz kładziemy do tej skrzynki rzeczy i od razu zaczęły znikać. Przenoszą się do tych lejów, a te leje przekazują je do tej skrzynki. Tak samo robimy z drugiej strony. Oczywiście może być z jednej, ale z drugiej, żeby szybciej wszystko zbierało. Chociaż i tak po jakichś 5 minutach wszystkie piece będą pełne, jak dużo włożycie, powyżej 8 staków. No i dobra, cała maszyna może zacząć działać, jak klikniecie dźwignię. Jak widzicie, wszystko wpada do piecy i tutaj się zbiera, a tutaj się przepala. W każdym momencie można nasz mechanizm wyłączyć, ale my chcemy, żeby na razie działał. I teraz z tych piecy wszystko, co się przepali, idzie tymi lejami do tej skrzyneczki. No i to tyle tak naprawdę. Cała nasza maszyna jest gotowa. Można sobie oczywiście zbudować jakieś schodki. No i co? Koniec. Bardzo bym Cię prosił o zostawienie łapki w górę, jeżeli Ci się filmik spodobał i pomógł Tobie. Dzięki. Cześć.